Czy w miejskich autobusach y, w Lublinie rzeczywiście jest y, duży tłok, bo od dwudziestego ósmego lutego obowiązuje nowy rozkład y, jazdy i czy to rzeczywiście utrudnia tutaj sprawę wyjątkowo?
E, Myślę, że głównie zależy od pory dnia. E, Jeśli chodzi przed godziną ósmą na przykład autobusy, to są one zatłoczone, ale w późniejszych godzinach mi się wydaje, że jednak tego ruchu nie ma.
Bo wydaje się, że one zawsze były mimo wszystko zatłoczone, a czy y, to ograniczenie spowodowane nowym rozkładem jazdy, y, no były skargi po prostu pasażerów?
Moim zdaniem wtedy, kiedy ja podróżuję, zawsze sobie coś znajdę, aczkolwiek no, najbardziej sprawiają problemy te poranne autobusy. Je- Jeśli ktoś chce wejść i usiąść, to rzeczywiście na tych pierwszych stacjach, bo później to nie ma szans.
Um, sometimes, yeah. During the peak hours, it is crowded.
Czy wyjątkowo, to nie wiem, ale rzeczywiście było dzisiaj e, dość dużo osób w autobusie, jak jechałem. Zgadza się.
I czy to y, o określonych porach pan myśli, czy to bardziej właśnie y, cały dzień jest tłoczno?
No na pewno jest tłoczniej w e, takich porach, kiedy ludzie kończą pracę i tak dalej, nie?
Mhm. Czyli bardziej godziny szczytu, czyli taka norma, można powiedzieć.
No to jest normalne wtedy, tak. Może jest bardziej nasilone to ostatnio, ale zawsze są to te same godziny, kiedy jest bardziej nasilone.
Ja nie, uważ- nie zauważyłam, by było tłoczno. Wręcz no jest w zasadzie tak, jak było. Jeżeli były jakieś zmiany, to tylko na tych liniach, gdzie w konkretnych godzinach jest mniej pasażerów. A tak to jest, jeździ się doskonale. Uważam, że komunikacja miejska sprawia, sprawia się na piątkę z plusem.
Czyli t- tutaj też mimo tych darmowych linii autobusowych y, dla y, przyjezdnych z Ukrainy, też jakby to logistycznie y, radzi sobie komunikacja w Lublinie.
Nie, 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 nie radzi sobie i to uważam, że doskonale sobie radzi.